No to możesz się cofnąć, ty do tyłu się cofnij.
Weź o ty w tamtą stronę,
Nie mogę, bo mnie nie widać, kazałem się zsunąć.
Nie widać.
widać ją, przecież ja widziałem.
Ale jest bardziej ucięta niż Marek wtedy. O, teraz jest dobrze.
Kazałem się zsunąć.
Dobra.
O tak.
Ty się cofnij do tyłu, o.
Dobra.
A to już się nagrywa? Aha.
Podcast medyczny.
Widzicie? <laughs> Tutaj.
Dobry, właśnie nagrywamy Kto zna mnie lepiej challenge, tak to się nazywa?
Tak.
Dobra. Więc tutaj mamy po mojej prawej Marka.
Tak.
Musiał się Instagram pochwalić. I na dole, że mnie kocha, no ale to wiadomo.
To dla wyświetleń. Tu patrzcie.
No, na pewno. Tutaj mamy Izuś i jej Instagram oraz Instagram Kingi. Aha, nie ucięła. <laughs> No jeszcze gdzieś stawimy Instagram Kingi, która nas tutaj jest naszą kamerzystką na dzisiaj. Dobra. Każdy chyba wie, na czym ten challenge polega, więc nie muszę dosłownie nic mówić.
Oj, oj.
Więc zaczynamy od pierwszego pytania.
Nic nie mów.
Ile mam lat? Do kamery. 20. Dobrze. Kiedy mam urodziny? Trzeba rok.
No, nie, kiedy masz urodziny, to nie kiedy się urodziłeś.
Nie kiedy się urodziłeś.
Kiedy masz urodziny.
Dobra.
Ściągnąłeś od niej.
Ej, spisał ode mnie!
Marek ujemny punkt.
Wszystko jest na kamerze!
Dlaczego ujemny punkt?
Cicho, Iza.
Nie ujemny, on nie ma punktu po prostu.
No nie ma.
Mam punkt, jest dobrze napisany.
Ściągnąłeś ode mnie, widać na kamerze.
Jest 2-1 dla Izy.
Jak dwa? No, nie, nie. No dobrze.
Dobra. Jak nazywają się moi rodzice?
Więc... Co ty masz?
No bo nie pamiętałem imienia twojej mamy.
Mark? Oj, co wytniesz?
Ej, on ma... Ty dobrze napisałaś imię mamy i taty. Ty dobrze napisałeś imię taty
No to ja mogę mieć 2, on 1.
Ale to jest przecież, to jest ksywa twojej mamy, więc no.
i...
Jak to nie?
Nieprawda, bogini to jest ksywa.
Ona ma dwie ksywy, czy tam trzy.
No właśnie.
No to powiem ci tak, masz
Ale imiona miały być.
Miał być imiona, zapamiętaj.
jak imiona. Miałem być imiona, no nie zaliczy się tego.
Cicho, no. No dobrze, no nie wiem jak, nie wiedziałem, jak twoja mama ma na imię.
3-1 dla Izy.
A, jak wiesz, że ona to ogląda, będziesz miał mnie przewalone.
No przepraszam, no nie wiedziałem, no Jezu.
Rozwalę dół. Upsi! Ja jestem więcej. Dobra.
Iza, jeżeli jego mama to będzie oglądać, to ty raczej ogarnij się, bo ty tyle tu przeklinasz.
<laughs> To prawda.
So like, you know.
Ona wie.
Czy miałem jakieś zwierzę w dzieciństwie? Jak tak, to jakie?
Co to?
Dobra, ja piszę. Ja napisałam tak pies.
Miałeś chomika?
Nie.
Psa miałeś?
Tak, miałem psa i miałem też żółwia.
No i w sumie teraz masz rybki.
To są nasze rybki.
Ale w dzieciństwie i rybki są mojej siostry. Już, czy mam ulubiony kolor?
<laughs>
Jak tak, to odpowiedzią jest to, że nie mam jednego, tylko są trzy główne.
To już odpowiedziałeś, że są. Że masz ulubiony kolor. O.
To świetnie.
Wszystkie trzy?
Mhm. <clears throat> Możecie się pomylić o jeden.
Dobrze? Jesteś chociaż?
Dobrze.
No już pokazałem kamerze, widzicie? No, dobrze mam. Wszystkie dobrze?
Tak.
Dobra, ja napisałam zielony, czarny, niebieski, ale nie mam pojęcia.
No, ha! Ha! Suck, you suck.
Zielony to jest ulubiony kolor mojego taty, niebieski to jest kolor...
Kurde, no ale można się pomylić o jeden.
You suck, you suck, you suck, you suck.
Można się pomylić o jeden.
No to co, i tak mam pełną liczbę punktów, ty nic nie masz.
Tak. Bo...
No ale powiedziałeś, mam trzy, wypiszcie, mogę powiedzieć o jeden.
Bardzo dobrego drinka sobie zrobiłem, można powiedzieć.
Mają obydwoje po punkcie. Chcesz być na filmie, to chodź, a nie się drzesz i mi przeszkadzasz.
W sumie to Iza mi go robiła.
Mój wymarzony samochód, to jest najprostsze. Jaki to jest kolor? Jaki ma być kolor tego samochodu? Utrudnijmy to pytanie.
Ja w dupę.
Tak? Ten kolor?
To jest...
Nie pokazuj mi, bo ja nie chcę patrzeć.
I ty nie patrz. Ten kolor?
Nie wiem, jaki to kolor.
Nie wiem, to jaki to kolor. Dobra, kolorem już ciul. Rodzaj samochodu sam.
Czy ma być kolor?
Nie, sam rodzaj...
A ja napiszę kolor.
Dobrze, no to zobaczymy, czy zgadniesz.
Napisałam tak. Albo.
Fu! Znaczy nie, ładny jest, ale nie chcę tego.
Ale cicho.
No to prędzej.
Kobalt to ten niebieski. Ten kobaltowy, ten taki...
To nie jest kobalt, tylko to jest habrowy.
To jest kobalt.
Mi się ten najbardziej taki...
Kobalt i habra to praktycznie ten sam kolor.
Mi się najbardziej podoba taki szary, w sensie...
Ale
Dobra, z kolorem kij.
Szary, praktycznie czarny.
mówiłeś, że ta kobaltowa też ci się podoba.
Dobra, z kij tam z kolorem powiedział.
Dobra. Jak nazywała się moja rybka? I macie teraz do wyboru albo jej imię, albo jaka to był gatunek. To gatunek to musicie znać, bo wam nie daruję. Macie do wyboru albo imię, które było nawet dzisiaj na górze tam napisane, albo...
Jezu. Było jakieś imię na górze napisane?
Tak.
Kogo mam?
<laughs>
Toyota.
Ej, czekaj, bo ja myślę.
Nie. To
Nie odpowiadaj
No nie
szukaj imienia.
wslów.
wiem.
Jedną rybę miałeś?
O! Ty, to chyba był ten, o!
Jednego. Dobrze, ale nie pokazuj idzie, bo już widzę, że dobrze pisze.
A, kit, spadaj.
To?
Pokaż, co napisałeś.
Mam punkt.
Nie.
Nie miałeś Nemo?
Nie. Punkt dla Marka.
6, 4.
3, 4.
A ryba nazywała się John.
No.
Gdzie ty masz to imię w ogóle napisane, przepraszam bardzo.
Na tablicy. U mnie tam na górze.
John.
Gdzie napisałaś Iza jest super.
Johnson's Baby.
Czy kochana? Nie pamiętam.
Kocham.
Dobra.
Jak nazywał się mój pies z dzieciństwa? W dzieciństwie miałem dwa psy,
Ty!
Kurwa, nie wiem.
jeden tutaj, jeden u dziadków. To nie jest to. Masz drugą szansę.
Ja już napisałam.
To nie jest to.
Ja napisałam.
<laughs> To jak puszek.
Kurwa, zgadła.
Kizia widzę.
Bo ja miałem...
Zgadłam, ludzie, zgadłam.
Ale tylko dzięki
Co napisałaś? Co napisała? No to ja też napisałem, powiedziałem puszek, ale nie widziałem twojej odpowiedzi.
Ale ja za pierwszy napisałam.
Ja powiedziałem puszek i to napisałem.
Wiem, ja napisałam.
Dobra, punkt dla jednemu i drugiemu. Borysa, Jackie,
Już mam 5?
Tak.
Max, Puszek. Puszka dostałem od chrzestnego.
Jaka jest punktacja?
7-5 dla mnie.
Potem se policzymy.
No nie, bo muszę wiedzieć, czy wygrywam, czy nie.
Dla niej, ale no dla ciebie 7-5.
Co się stało?
To ryba.
Jak mnie przezywa siostra? To przezwisko wzięła od cioci Wioli.
Debil. Żartuję.
Zgadłeś!
Dawaj.
Jak ty do niego mówisz?
Tak?
Nie pokazuj mi dlaczego... Nie pokazuj jeszcze, póki ja nie
Nie?
To jest przezwisko, to jest zrobienie mojego imienia.
pokażę.
Jak to może być przezwisko?
No może być przez... No można ten... To ja się poddaję, jak nie Łukanio, to nic.
Nie, ja bym napisała... Ale to też jest skrót.
Powiedz mi, jak ja niby do ciebie mówię, tą ksywkę. Wytniesz to.
Ja napisałam Łukaszek.
Johnny Bravo.
A.
A mówi, nie, mówi, ale dobra.
Kurwa, pierwsze słyszę. To nigdy przy mnie.
Chcę mieszkać w domu czy w bloku?
Głupie pytanie.
Dom.
Dobrze.
8-6. No, się ubrudziłem.
Jak mam na drugie imię?
Nie masz.
Nie ma. To jest, bo już chciałem pisać z bierzmowania.
Dobrze.
Już znasz to pytanie.
Jak mnie przezwali w dzieciństwie? Był jeden taki gościu, który się nazywał Ernest w podstawówce i on mi wymyślił przezwisko, którego ja najpierw nie lubiłem, a potem...
Pozdrów Ernesta teraz.
Pozdrawiamy Ernesta.
Pozdrawiam, Ernest. A potem
Cześć, Ernest.
Ernest, wiesz co robić?
polubiłem to nazwisko.
Call me, call me!
Jak?
Nie wiem, bo nie słyszałem nigdy.
Gizmo.
No kurwa, ja myślałam nad tym, ale nie nad tym.
A ja nie wiedziałem.
Moje ulubione danie.
Mhm, wiadomo.
Danie.
Nie pokazuj na razie, poczekaj, aż ona napisze.
Ale mam już punkt.
Tak.
No wiadomo.
To jest odpowiedź na wszystko.
Tak.
No kurde, niestety też zgadła.
Sus me?
9-7.
Sus me, Marek? Sus me?
To jest 3 E, E, H, H.
Trzy to jest trzy.
That's a letter H.
To jest trzy.
Sus me?
Czy kiedyś się przeprowadzałem?
Cheers, guys.
Bardzo podchwytliwe pytanie. Bardzo.
Ja zgaduję. Jezu, długo będziesz pisać?
Oj, znaczy z buntu. Napisałam, że tak, bo kiedyś uciekł z domu i chyba mieszkał u babci, nie pamiętam, tak?
No ale to się liczy jako przeprowadzka?
Nie, nie uciekłem z domu. <laughs>
Ej, to...
Tak czy nie?
Tak.
No.
No tak, no chodź.
Jak nam rodzice opowiadali, to przeprowadziliśmy się z tamtego domu tutaj, kiedy ja już byłem, czy jeszcze mnie nie było podczas przeprowadzki, bo ty byłaś w tamtym.
Byliśmy, powiedziałam.
Byliśmy tu.
Tak.
No, więc dobra, więc i za punkt.
Pół punkta poproszę za to.
Pół, z pół się zgadzam. 9,5 do 7.
Pół punkta za to proszę. No, dzięki.
Punkt dostajesz, ja nie liczę połówki.
Nie!
Pół! Bo miała dokładną odpowiedź.
Pół, bo ja się zgodzę na pół punktu.
No. Pół.
Pół!
Nie bawię się w połówki!
Ale ja liczę 9,5 do 7.
9,5 ja mam. Pół.
Dobrze, już.
Pół. Jak zobaczę na filmie, że jest cały, to będę komentować i...
Dobra. Co wolę, słone czy słodkie?
Idziemy.
A, tu, już macie zabawę. Bo to jest podchwytliwe pytanie.
Ja mogę powiedzieć dlaczego.
A gdzie idziemy?
Napisałem syły i nie wiem, jak dokończyć.
Ja napisałam słone, bo jego ulubiona potrawa to jest sushi, więc stwierdziłam, że słone będzie bardziej adekwatne.
No niby tak, sushi jest słone, ale jak weźmiesz sushi z owocami, to też jest jednocześnie słodkie.
I teraz powiem wam najlepszą rzecz, z tego powodu, że obydwoje dostajecie po pół punktu.
Jest, z melonem czasami.
Bo moje ulubione słodycze to są słodko-słone.
Mówi słodkie czy słodycze, słodko słone. Mówi, jest słodkie czy słone?
Ja pierdolę.
Po pół punktu.
Wiecie co? Ja wam coś pokażę. Odejdźcie stąd. Wejdźcie tu. Ja tam nagram coś fajniejszego. Naprawdę, mówię wam, ona też. Słodko-słone, tak, tak. <laughs> 10 do 7,5. No.
Obydwoje macie po punkcie.
I'm so fucking funny.
Ile miałem prac?
To... Oj, nie, pomazałam się.
Ja nie powiedziałem jeszcze.
Nie wiem, tyle co ci napisałem.
Ja nie liczę rzecz jasna tych prac, kiedy byłem w technikum.
Ale to
Bo te prace nie uznaje się, takie, za które dostawałem wynagrodzenie.
Na pewno miał dwie. Na pewno przynajmniej dwie.
Nie! No, dwie miałeś. Dwie? Ja napisałam jedną, ale nie wiem już.
Przynajmniej dwie. Ja napisałem cztery. Więcej? Mniej?
Ja napisałam jedną.
Zgaduj dokładną liczbę.
Cztery? Ha!
Cztery.
Bo moja pierwsza praca to byłem...
Ja pomyślałam, on mi przypomniał, bo bym napisała, że teraz, ta, w której
10 do 8 F.
Posłuchaj, ej.
pracujesz, a druga dałabym call center. Ja dlaczego czy pracujesz w call center, czy nie?
Tu, ale to też dlatego wygram.
Byłem tam 3 dni, więc jako
Ja wygrywam na razie. No.
W sumie to Marek podał najbardziej dokładną liczbę.
Najbardziej dokładną, czyli dokładną, czy nie?
Wygrałem, okej?
Nie, nieprawda! Albo miałeś cztery, albo nie.
Tak, bo ja nie pracowałem w call center. Nie pracowałem w call center.
No ale miałeś cztery, czy nie?
Czap, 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 czap.
Moving on, moving on.
Miałem 4 prace.
Czyli jakie? Nie wierzę, że miałeś cztery.
Byłem tym. Byłem hostessem.
Hostel. Hostel.
Pracowałem jako kelner w pizzerii, pracowałem jako kelner barman
On.
Kurczę, zapomniałam, że już skończmy to.
w barze mlecznym i teraz pracuję na kasie.
Skończmy ten wstyd mój.
Co? Ale ja
Moje ulubione danie z makaronu, o.
Jak to nie będzie to, to...
Ale nie jestem pewien, ja to zgaduję teraz. Ja dałem spaghetti carbonara.
Ja też napisałam carbonara.
Dobrze, macie punkt.
O!
Tyle.
I teraz jest pytanie, które oni muszą znać, bo byli wszyscy przy tym. A zobaczymy, czy dobrze pamiętają. Co jadłem na śniadanie?
Kurwa, Eskil, no wiadomo.
Ja napisałam kabanosy drobiowe, to są te cienkie takie.
Kabanosy, Tarczyński, cienkie drobiowe plus kawa.
Tarczyńskiego. Tarczyńskiego, no.
Dobrze, Iza też.
Tak, on wygrał, ma punkt. Nie, bo Iza nie napisała kawy.
Iza też, ale powiedziała teraz!
Nie dopisałaś kawy.
No ale co jadłem?
Powiedział.
Nie, nie jadł kawy, tylko pił kawę.
No właśnie.
Shut the fuck up. Wygrałem.
Powiedziałeś, co jadłem.
Moim zdaniem Iza powinna mieć punkt.
Nie.
Mają po punkcie.
Ja powinienem mieć dwa, bo napisałem kawa.
A poza tym mnie przy tym nie było, więc nie proszę do mnie mieszać to.
A co mnie to obchodzi? Widzisz, jakbyś była jego przyjaciółką, to byś była przy tym, jak on je.
Dobrze.
Kąpałam się, to przepraszam bardzo.
Dobra.
Smacznego!
Dziękuję.
O, smacznego.
Dzięki.
Smacznego.
Gdzie spędzałem wakacje w dzieciństwie?
Pierdolę w Egipcie.
Co ty pierdzielisz?
Cicho, no po co mu mówisz? Ja napisałam u babci. <laughs> Mam nadzieję, że to prawidłowo.
To jest napisane Meisnerzyn albo Egipt. <laughs>
U babci!
Powiem tak, ty zwaliłeś po całości.
U babci.
Ona wygrała, bo ściślej rzecz biorąc to u dziadków, u
Ja nie wiem.
Na wsi.
rodziców mojego taty na wsi.
Na wsi, no.
Praktycznie każde wakacje, całe wakacje tam spędzałem, jak byłem mały.
Powiedziałam, zanim on odpowiedział, coś moje.
Mówiłem to nawet dzisiaj.
Natalka przed chwilą krzyczała.
Tak? A jak słyszałam nawet?
Tak.
Nie słyszałam, przepraszam, nie słyszałam.
Ja też nie słyszałem.
Powinnaś tutaj ze mną się mierzyć, pewnie byś wygrała ze mną.
Ona sama nie wie, jak go nazywa.
<laughs>
Czy mam jakieś alergie, bądź na coś jestem uczulony? Bądź cierpię na jakąś chorobę?
Nie.
No, ja napisałam tak. Nie mów mu!
Marek, wiesz czy nie?
Nie, ja dałem nie, bo nie wiem.
Napisałam tak i astma.
Jestem uczulony na jad pszczeli i miałem astmę. Teraz mam...
Ale już nie masz
Napisałam tak i że astma.
Nie, już jestem...
astmy, bo już nie bierzesz, na przykład nie wiesz... Ty.
Nie biorę, ale jakbym jakoś zachorował czy coś na płuca, to mógłbym mieć nawrót.
No, ja napisałam tak, astma.
Więc ale mam taką uśpioną.
Pół punkta.
No, mogę mieć i pół, nieważne, ale pytałam się po
Pół punkta.
Ile?
prostu.
12,5 do 9,5?
Si.
10,5, nie, 9,5.
Nie wiem.
W ilu krajach byłem?
Nie wiem.
Dawajcie, bo za 9 minut musimy wyjść.
To jeszcze pytanie zostało.
Ale masz o 19:34, tak?
Będę się trzymał tej cyfry.
To co mogą zapierdalać te rzeczy?
Napiszę 6 napiszę.
Masz tylko cyfry. Ja napisałem 4, bo wcześniej zgadłem. <laughs> Ile?
Byłem dokładnie w 6. Jeszcze byłem w Londynie, to 7.
No ale bliżej byłam.
Włochy?
No ale bliżej byłam.
Tak. Co?
Miał być państwa, nie kurwa miasta.
Nie, to ty byłaś we Włoszech, ja nie byłem. Kim chciałem być, jak byłem dzieckiem? Kim chciałem zostać z zawodu? Mówiłem to dzisiaj.
A ja mam 2. Ja napisałam tak. Widać czy nie widać?
Dałem księgowy, bo że od dziecka, od...
Ja napisałam strażakiem.
Przegrałeś. Chciałem być weterynarzem. Moja pierwsza praca.
Ale się nie wiedziała.
Była ona dzisiaj przeze mnie wymawiana jako pierwsza na tym filmie. Dzisiaj, tego dnia.
Nie.
Bo nie wiem, jaka jest, bo ja napisałam męska hostessa, bo nie wiedziałam, jak napisać.
Ale dobrze zgadli.
Strzelałem.
Wiem o tym. Ile mam wzrostu?
14,5 do 10,5.
Tak napisałam.
11 już teraz.
Wy naprawdę liczycie teraz punkty, ja potem to wliczę.
Do 11,5, tak. 14,5 do 11,5.
Ewentualnie mogę napisać tak na skos.
Nie wiem.
Tyle samo daliście.
1,76 m.
Ja bym dała 8, ale nie wiem czemu.
Przegraliście.
No trudno.
Mój ulubiony napój.
O, widzisz, ona też nie wiedziała.
Podpowiedzią może być, że to jest napój gazowany. Bez kalorii. Już więcej nie będzie podpowiedzi, bo będzie wiadomo.
Że...
Jak chcesz, tam stół postaw, nie stawiaj na tym. Nie stawiaj tutaj.
Tego nie widać.
Dobrze?
Pokażcie.
Nie.
Nie.
Ja napisałam Monster Zero biały.
To samo dałem.
No przecież Monster Zero, a Zero są różne.
Pepsi zero kalorii wiśniowa.
No, ja nie wiedziałem, że jest inny zero.
Nie ma Pepsi Zero kalorii wiśniowej już dawno. A nie, Pepsi jest, nie ma coli, Jezu.
Ja mam na górze w pokoju 2 litry.
On jest niedobra.
Co?
Oje.
No w sensie Monster Zero, jakbyś napisał Zero.
No mi, dla mnie zero to znaczy, że ten właśnie biały, bo ja nie wiedziałem, że inne są zerowe.
No przecież fioletowy jest 0, czerwony jest 0, pij ten czerwony, nawet ty.
Tak?
To jest beznadziejne pytanie.
Dobrze, ale to niekoniecznie wiedziałem, że to jest zero.
Mój ulubiony serial. Było to dzisiaj mówione podczas naszej wcześniejszej rozmowy.
Gadaliśmy to.
Tak.
Gossip Girl. A nie to Kingi.
To mój.
Ale i tak
Nawet tego nie skończyłaś.
Jeszcze skończyłam, ale na razie mi się tak podoba, że...
Nie wiem.
A to nie wczoraj gadaliśmy.
Dzisiaj.
Z Netflixa pewnie.
Nie wiem, <laughs> ale to oglądaliśmy.
Nie pokazuj tego, połóż na ten, na płasko.
Ja napiszę...
A jest dobrze? Nie jest dobrze.
Nie.
No właśnie, <laughs> co to za różnica?
Przyjaźń to magia.
Nie!
<laughs> Wczoraj o tym gadaliśmy.
A jaki?
Ale jak coś to jest Victorious, Victoria znaczy zwycięstwo.
Nie.
A jaki?
Dobrze, nie, bo chciałem się upewnić.
Napisałam My Little Pony,
Zero. Dobra.
A jaki?
A co?
przyjaźń to magia.
Zaraz powiem. Przechodzimy do następnego pytania z tego powodu, że mój ulubiony film i serial ma dokładnie tą samą nazwę.
Au, au.
Więc teraz pytanie. Mój ulubiony film.
Film i serial to samą nazwę ma?
Tak. Zamknij się. Nie pokazuj nic. Odwróć tam głowę, odwróć tam głowę, bo ty mi zaraz podpowiesz, bo ja cię znam. Odwróć się. Idź do mojej siostry, idź tam. Nie, Kinia, dobra. <laughs> Dobra, szybciutko, dawać.
That was a clue. <laughs> Bitch.
Macie 10 sekund.
No nie, bo ja muszę pomyśleć.
10, 9, 8.
Cicho! No przestań mi liczyć tutaj.
Nie. Tak? Ale nie wiem, czy ja to myślę.
No.
Przestań!
No weź no, nie dopytaj!
Nie. Co?
Nie patrz się na nią, patrzcie w kartkę.
<laughs> Nie, nie, to nie jest.
Dobra. Co napisaliście?
Nie mów! Jeszcze nie napisałam, daj mi pomyśleć!
Natalka, możesz wziąć mi stąd naszą kamerzystkę?
<laughs> Czy to jest to?
Tak!
I don't fucking...
Nie patrz tam, nie patrz tam.
To to?
A, no w sumie tak.
To...
Sex and the City.
Nie! To właśnie!
Sex and the City.
Chciałam to powiedzieć!
Sex and the City.
W tym momencie oni przegrali, ponieważ czas się skończył.
Dobra, nieważne.
Mój ulubiony film i serial to jest Seks w Wielkim Mieście.
Sex and the City.
Tak, a ja napisałam Sex Education.
Byłaś blisko, ale nie do końca.
No to ja byłem bliżej, bo ja zgadłem.
Dobra.
Jak ty powiedziałeś seks, to już wiedziałem, że Sex and the City.
Po czasie, ja widziałem, że tutaj na początku chciałeś napisać Montana.
No widzisz? Hannah Montana?
<laughs> Nie chciałem napisać Montany.
Hannah Montana. To co chciałeś napisać?
Hannah Montana!
Mean Girls.
Co to jest?
<laughs> Wredne dziewczyny.
Nie wiem. Nie oglądałem tego, ale po prostu jak
Ja oglądałem.
Dobra.
Kinga zrobiła tak, to...
Jaki mam kolor oczu?
A mogę napisać chuj wie jaki, bo na przykład mój wujek taki ma. Nie no, wiem jaki. Nie wiem. Oj, kurde, źle napisałem.
W życiu nie ma, na pewno takiego nie ma.
Już napisaliście?
Zielony? Nie, niebieski ma. Dobrze. <laughs> You suck! You fucking suck!
Serio?
Ja mam szary w innym świetle, inaczej. Ja mam szary.
Zamknij. Niebieski jest tu w tym świetle.
Ty wiedziałam, że masz
Ja mam szary kolor oczu.
One są niebieskie.
niebieski, ty masz zielony i ja mam zielony.
One są niebieskie.
Ja mam szary kolor oczu, on zmieni... Zależy od światła, raz mam niebieski, raz mam
To jest niebieski.
Daj mi tego
No więc
zielony przez to.
lampę.
niebieski jest teraz.
Otwórz ogałę. Nie, tu masz niebieskie, no.
Chwila. No otwórz. To jest niebieski.
No.
Ja mam szary kolor oczu.
To jest niebieski.
Niebieski, nie, niebieski masz, niebieski
To nie jest szary.
Ja nawet tu widzę niebieski.
masz.
To jest szary, a to jest niebieski.
Niebieski masz.
I w środku masz
Dobra.
Wyłącz lampę!
tęczówkę, w środku masz zielony.
Wyłączcie lampy!
Jaki masz punkt?
Wyłącz lampę!
Lampę było. Czy ty napisałeś niebieski?
Jaki jest mój znak Dobra. Jaki jest mój znak zodiaku?
Najebany.
A, dobra, wiem.
Boże, no i czemu powiedzieliście?
No ja się nawet nie wiem, kiedy są jakie znaki, więc panna.
Dobrze.
Ale mam tu punkt i mam tu punkt, więc mam 12, 13, 13 do 15,5.
Panna, panna, panna.
Oni niech sobie liczą te punkty jak chcą, ja mam tutaj wszystko zapisane i jeszcze raz potem kontrolę i
Ja nie wiem.
Ale niebieski też się liczy.
będę zobaczył.
13 do 15,5.
Nie liczy się.
Masz niebieskie oczy,
Liczy się, bo masz niebieski.
Masz niebieskie.
debilu, no.
Teraz macie hardcore. Ile mam rodzeństwa ciotecznego?
Nawet ja tego nie wiem, pieniądze.
11!
11.
Wygrali.
No, mówiłeś dzisiaj.
16,5 do 15,5.
Mówiłeś akurat. Dziś nie działo się. Next.
Ile mam prawo jazdy?
2 lata.
Dobrze.
17,5 do 16,5.
Skąd jakim cudem masz tyle?
Nie!
Dobra.
No bo cię dogoniłem.
Nie, masz 15,5.
Nie rozumiem, dlaczego oni się o to kłócą, skoro i tak ja potem policzę i ja na sam koniec powiem po prostu, ile było.
Nie! Ja dobrze mówię, Kinga, czy nie?
Łukasz, mamy więcej niż 11, właśnie to policzyłam.
Jacio. Cicho!
A mamy 12, bo się urodziło, tak?
Cicho! Cicho!
Policzyłam więcej.
Może pół tego zmarnowałam.
Ostatnie pytanie i tutaj może być kilka synonimów użytych, ale ma być jak najtrafniejsze określenie.
Płukaniu. <laughs> Nie wiem, no, synonimy, no mów. Dawaj.
Czego najbardziej się boję?
Dawajcie szybko, bo trzeba jechać.
Nie wiem.
Spokojnie zdążymy na luzie. W tej godzinie.
Ona i tak wygrała, więc to co za różnica. Nie wiem, pająki? Węże.
Ja... Tak, najbardziej się boję samotności, odtrączenia i takie coś to jest dla mnie największa kara.
Wygrałam tutaj dzisiaj.
Jestem cały zielony. I dokończę
Dobra,
Ja nie.
teraz.
więc teraz szybkie podliczenie punktów.
Tak.
Wygrałem, bo tu jest napisane Love Eskild. A ona tego nie napisała, więc nieważne.
Bo ja nie muszę się podlizywać, żeby wygrywać.
Nieważne.
Po prostu wiem. Ja po prostu wiem.
Wychodzi na to, że punktów 20 ma Iza, a Marek ma punktów...
Jak to? <laughs> Ja liczyłem 17, 18,5 wyszło.
8, 9, 10.
Poza tym ona powinna być nieparzyście, bo były połówki, a były trzy połówki dostała, ja dostałem dwie połówki.
Dwie połówki dostała.
3
Ona dostała trzy połówki.
Ty masz 15.
dostała. To, co się nie zgadza.
No, nie musisz liczyć. I niebieskiego mi nie zaliczyłeś.
Tak czy siak Iza wygrała.
Ale ja tego nikomu nie zaliczyłem, bo ja mam inaczej w paszporcie.
Nieważne, ale no i tak.
Ale co mnie obchodzi w paszporcie, ty
Masz
Dobrze,
masz realnie niebieskie.
niebieskie, ja mu nawet zaliczam.
ty masz 21, on ma 16.
Nie mam 21, mam 20 co najwyżej.
Ona... No.
A pewnie mam 19,5 chyba w ogóle.
No,
Nie.
Mam 19,5, taka sprawdziła to mi liczyć.
19,5 powinno, bo ona miała trzy nieparzyste, ja miałem dwa nieparzyste do pół.
Tak, 19,5 do
No.
Nie, no zobacz, patrz.
16. 16 albo 17 znowu.
Patrz, bo tutaj wszędzie ty jesteś z samego początku.
Dobra, nieważne, pamiętajcie o tym.
Tutaj masz jedną połówkę. Co nie? I tutaj masz drugą połówkę.
Ale o tym.
I ty miałeś tylko dwie
Ernest!
A, Ernest, ty też, no.
połówki.
You know. Hit me up.
Mam nadzieję, że nas oglądasz.
Dobra, więc to koniec na dzisiaj. Żegnamy się z wami i do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Bye.
Bye! Już, dobra, wyłącz.
Tak.
Nie, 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 nie wyłączaj!
Ja chcę to obejrzeć.
Dobra.